Hej, witam was serdecznie, z tej strony Esu, zapraszam do kol- na, na oglądanie kolejnego odcinka. Zagrajmy w Might and Magic osiem, Dzień Niszczyciela. Dobra, wybawiamy osy. Standardowo. Headshot! <laughs> Dobra. Idziemy dalej. Tu jest gniazdo os, moi drodzy. Jest ich tutaj całkiem sporo. Tu mnie od tyłu atakują, mi się to bardzo nie podoba. E... Królowa os, wow. A, szybko. Dobra, to było ciężkie. To była osa wojowniczka, myślałem, że to królowa os, ale i tak nam dowaliła całkiem ładnie. Nie wiem, czy się opłaca wchodzić do tego gniazda. Ja wam pokażę, jak to wygląda w środku, ale już dość mocno dostaliśmy po dupach. Mam nadzieję, że nikt nic, nikomu się nie zniszczyło. Nie, dobrze. Wow, o tutaj są fajne rzeczy.
Rupieć. Fe.
Fajne, wow. Długa elficka włócznia, spoko. Mieczyk, cep.
Rupieć.
Wpyta tego wszystkiego. Dobra, ja założę ten pas berserkera, ponieważ no, no cóż, no, no cóż, no. Sprawdźmy po prostu, kto ma naj, największe obrażenia. Czy można ten pasek nałożyć na smoka? Smoku?
Nie nauczę się tego.
Jak ty ładnie mówisz. No dobra, moc, ale słaba klasa pancerza. No dobrze, no to sprawdźmy, kto ma największe obrażenia. Chwila, trzynaście, dwadzieścia. O tym, no dobra, no to spróbujemy. Wiecie, to będzie eksperymentalna rzecz. Założymy jej ten pasek. Ona teraz będzie miała bardzo wysoką moc, sto trzydzieści dwa, ale będzie miała bardzo słabą zbroję i no nie jest to najlepsze. No ale sprawdźmy. I oby nam nie zginęła, bo ona jest tutaj healerem naszym. No, to wygląda jak odbyt, ale wchodźmy do środka. Nie to. Okej. Gniazdo emituje buczenie, które powoduje szczęk zębów. Powiew, jaki czujecie, to nie wiatr, lecz podmuch tysiąca monstrualnych skrzydeł.
Nie dam się.
No, idzie nieźle. Idzie nieźle. O kuźwa.
Wow. Wow, wow, wow. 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 Dobra, okej. To było trochę mocne.
Hej, gdzie są wszyscy?
<laughs> Ej, gdzie są wszyscy? Nie, no kurde, znowu nie zdążyłem. Nie, to nie ma sensu. Dobra, wrócimy tu kiedy indziej. Jest tu ich zwyczajnie za dużo. Sprawdzimy, czy się da dostać tutaj. Za pomocą skoku. Wow! O Boże! Ale ich tu jest. <laughs> Dobra, to nie ma sensu. Chodźmy stąd. Spieprzam stąd, ogólnie rzecz mówiąc.
Tak.
Spierdzielamy. Tu są jakieś osy fajne. Jeszcze z nimi sobie powalczymy. Czy ona ma ten pasek? Ma, okej. Już się nie mogę doczekać, jak będę miał rycerza, który będzie zadawał dużo obrażenia i dostanie ten pasek. To będzie po prostu piękne. Dobra, tu jest jakaś... Tu jest, jest mnóstwo odczynników. Wybijemy te osy tutaj. Bijemy je, ponieważ jest tu ich dość mało, więc warto, warto je tutaj poświęcić czas na dowalenie im. Co jak co, ale nie chciałbym mieszkać w mieście, w którym jest tyle takich owadów. Pieprzonych os, które mają tarczę w jednej ręce, a miecz w drugiej. Co to w ogóle jest? Okej. Dobra, odczynników nie będę brał, bo w sumie po co? Ale ważne są żądła, które posprzedajemy i dostaniemy dużo kasy za nie. Bo aż pięćset. Okej, idziemy teraz na drugą stronę. Wow. Wow. A nie, to jakieś kwiaty tylko. O Jezu, trochę ich tu dużo. Dobra, może damy radę. Przydałby się grad meteorytów. Jak w siódmej części.
Potrzebuję wsparcia.
Kuźwa mi umarła, pizda.
No, nie jesteśmy wcale aż tacy dobrzy, jak myślałem. To jest naprawdę hardkorowo. Nie, na, na nieszczęście nam ta umarła. Zaraz ją wskrzesimy. Zobaczymy, jak to wygląda ten czar. Wirujące ostrze. O, o. Jak mogłem o tym zapomnieć? Reanimacja. Eee, czekaj, czekajcie. Dobra, nie, lepiej nie będę ryzykował. Ożywię ją w tym. Ożywię ją w mieście. Czy tu coś jest oprócz tych kwiatów? Dobra. Wow, sporo obrażeń zajmują. Naprawdę sporo. No ale idziemy teraz sprzedać żądła os i y, uleczyć naszą martwą elfkę. Świeżo najętą, a już nieżywą. <laughs> Szkoda. Właśnie, ten słup. Chcę zobaczyć, co to jest. A to jest obelisk. A, okej. Dobra. Tutaj oczywiście też są obeliski, już o tym mówiłem. Nie mam odczynników. Nie chcę. No, nastukaliśmy kasy. Za to. Idziemy się uleczyć. No ogólnie nie jest źle, fajnie się gra. Dobra.
Właśnie zaczynają się treningi. Doskonale. Doskonale.
Dobrze. <clears throat> Tutaj się podleczymy. Hop.
Co możemy dla was zrobić?
Strasznie dużo, ale trudno.
Macie nasze błogosławieństwo.
A, dzięki, dzięki.
Właśnie zaczynają się treningi.
Okej, spoko. Dobra, no to porobiliśmy, co mieliśmy porobić. E, zastanawiam się, co teraz? Co teraz, moi drodzy? Co kuźwa teraz? Idziemy sprzedać śmieci, idziemy sprzedać śmieci, dawajcie.
Jak mogę dziś wam pomóc?
Sprzedaj. Ua. Dobra, tych broni będzie tutaj o wiele więcej.
Fe. Tajemnica.
Słodki panie, co to jest w ogóle? Sprawdzimy ten puginał. Toporek raczej nie. Zaraz kowala muszę znaleźć. Jest tutaj.
Mamy tylko najlepszy towar.
I sprzedajemy. Uwaga. Hop, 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 hop. Hop, hop. Wisi mi to. Yy, sprzedam sobie tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu.
Nie wiem.
To jest ciekawe. Sprawdźmy. Identyfikacja. Kupiecki sztylet wojowników. Wydaje mi się, że już to miałem.
Ale zaraz to sprawdzimy. I teraz tak. sześć, pięć, siedem, sześć, pięć, siedem, pięć, dziewięć, pięć, dziewięć, osiem, dziesięć. Dobrze, w takim razie to pójdzie na sprzedaż. To do naprawy. Uuu, nice.
Mamy tylko najlepszy towar.
Okej, spoko. Mm, no dobra, w takim razie tak. To nie, ale ja miałem sprzedać. O Jezu, ile tego jest.
Nie wiem.
Ech. Dobra, identyfikuj to gówno. Sprzedaj. Hop, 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 hop. No. No to mamy trzydzieści, trzydzieści i pół tysiąca kasy.
Rzadkie towary całej krainy.
Sprzedaj, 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 sprzedaj. A tego nie sprzedajesz, okej, trudno. Eee, hop, hop, hop. Sorry. Sorry za komórkę. I jeszcze naprawimy oczywiście.
Przyjemnie było z wami.
Jak mogę dziś wam pomóc?
Chyba, że nie. Chyba, że kupimy to. dwanaście, osiemnaście. Super, kupimy to. Trochę drogie, ale, ale myślę, że warto będzie to kupić. Hop. A to standardowo sprzedajemy. No. Dobra, no to mam fajną kolczugę. osiemnaście, osiemnaście. Hop. Hop. Ten ma też osiemnaście. Ten ma dziesięć skórzany.
Jak mogę dziś wam pomóc?
Jest coś lepszego? dziesięć klasa pancerza plus cztery. Troszkę drogie. A to kosztuje, odporność na magię powietrza tysiąc. Boże, jak drogo.
Pospólstwo.
Pospólstwo.
Jak mogę dziś wam pomóc?
<laughs> Pospólstwo. Plus sześć. Plus dwa. Dobra, bierzemy. Ok, już wracam. Słuchajcie, znowu crashnęła mi gra, nie wiem, co się dzieje, dlaczego to się tutaj crashuje.
Właśnie zaczynają się treningi.
E, naprawdę nie wiem, jest to bardzo irytujące dla mnie. Strasznie się wkurwiam, jak coś takiego mi się dzieje. Okej, dobra, posprzedawane wszystko. Kto potrzebuje biegłości na pewno. Takich na szybkość. Dobra, kupiectwo nie, smok na razie nie. Tak, smok w sumie potrzebuje. Okej, spoko. Więc proszę, proszę. I robimy boom, biegłości smoków na mistrzowskiej. Dobra, to co? Zbieramy się z Alvar. Nie ma co już tutaj dłużej yy, przebywać. Do Murmurwoods nie pójdziemy. Sprawdźmy, co jest tam. Okej.
Tak.
A, nie tak, nie tak, nie tak. Się nie tak robiło. Hop.
Tak.
Dobra. To co, sprawdzamy, co jest po tej stronie mapy. Czy tam możemy pójść? U, fajne morze.
Pustynia Iron Sand. Eee, pff, dobra, pustynia Iron Sand. Okej, idziemy. To jest nowe miejsce. Tu są gogi, których jest dość dużo. One bywają bardzo wredne. Warto je sobie tutaj pozabijać. Kurde, jak nas rżną. Znowu przepraszam was za komórkę. Niestety zawsze dzwonią, jak nagrywam. E, Okej, to jest pustynia Iron Sand. Z bardzo fajną muzyczką. E, przyszedłem tutaj tylko po to, żeby sprawdzić, czy da się zwerbować smoka. Jeśli się nie będzie da dało, to trudno. Dobra, olać. Nie chce mi się ich atakować. E, pójdziemy zwerbować smoka do Iron Sand. Ale niestety, kurde, nie pamiętam, gdzie to się robiło. Wiem, że to była wioska z orkami, którzy są, no w sumie... Nie, to trolle. I to trolle takie trolujące. Ale nas kurde zjechali, Boże. Co się dzieje w ogóle? Mistrz w walce kijem, tunel lawy. Tutaj ich zalało lawą ogólnie, z tego co pamiętam wybuchł jakiś wulkan. Arcymistrz w posługiwaniu się zbroją skórzaną, spoko. Będziemy tu przychodzić kiedyś. Eliksir czystej wytrzymałości. Nie, nie chcę. Wolę to kupić. Za pięćdziesiąt tysięcy. <laughs> Okej, tu. Chodź z nami. Nie, nie chcę. Jesteś trolem, więc nie biorę trollów do swojej drużyny. Morze ognia. Okej. Cyklopi z Iron Sand, kupcy rudy. Spoko. Mistrz w posługiwaniu się magią wody. Dziwne w takim miejscu. I to troll. Arcymistrz atletyki nie. Morze ognia ty też nam nic nie powiesz. Okej. Uratowani. Misja. Uratowani w tej okolicy potrzebują eliksirów odporności na ogień. Dzięki nim możemy przetrwać. Dostarczcie do sześciu domów na południowym krańcu tego, co pozostało z wioski Rust. Okej. Okay. To mamy misję. Ogólnie tutaj na Iron Sand są również cyklopi, którzy są dość mocni. To regenerację sobie tutaj właśnie zrobiliśmy. Fajna umiejętność.
Potrzebujecie powozu?
Do Shadow Spire nie, nie dziękuję.
Weź tą podkowę. Okej. Karczma.
Mamy klientów.
Dobra, na razie nie. Na razie mnie to nie interesuje. Sprawdzamy dalej domki. Jezu. Klątwa kamienia. Yy, szukam starożytnej ojczyzny trolli. Zgubiłem się. Nikt nie wie o klątwie kamienia. Magr, mag, ogr, zog. Nie dość, że nam nie pomógł, to uciekł. To jeszcze dybał na moje życie. Aha, okej. Może uda wam się znaleźć naszą poprzednią ojczyznę i sprawdzić, czy klątwa kamienia nadal istnieje. istnieje. Aha, dobra. Uważam, że... No dobra. E, ogólnie to jest zadanie promocyjne dla trolli, czyli nie dla nas, ale można to wyko- wykonać e, oczywiście dla... Wow, wosk królewskiej osy. Spoko. Szkoda, że nie mamy. Można to zadanie wykonać tak po prostu dla expa i dla kasy. Nie dla... Nie dla tego. E, nie dla... Nie dla samego questa. Tu jak widzicie jest wszystko popalone, są y, kawałki domów tylko, ponieważ tutaj coś jebło u nich i, i trolle są zgubione. W sumie tak nie wiem gdzie iść. No niezbyt wiem gdzie iść, okej, tutaj nic nie leży. Tu coś jest? Karion? Co to jest? No tu jest lawa, lepiej tutaj nie wchodzić. Oczywiście mógłbym tam przelecieć na drugą część lawy, ale od razu zginę, bo tam są ostre potwory. Okej, e, zaraz do was wracam. Okej. No to co? No to idziemy rozdać te eliksiry dla tych y, głupich ogrów, trollów, trolli. Jak zwał, tak zwał. Więc sobie zaliczymy szybciutko misję. Do pięciu południowych domków, tak? Do pięciu południowych domków. To chyba będzie ten. Okej. To będzie pewnie ten. Dwa. Trzy. Aha, to ten nie chce, dobra. Nie chcesz pić, to nie. Coś tu jest nie tak. Nie masz? Jak to nie masz? Ej, no w sumie to jest dziwne. No ale ja nie mam, no. Dostałem tyle, ile dostałem i co? Znajdź tam dom.
Za mało eliksirów. No, nie mam więcej. Ja pierdzielę, co za typy w ogóle. Co za ogarnięci ludzie. Znaczy trole. No ale dobra, idziemy sobie dalej w takim razie. Podlecimy sobie do jamy y, pewnego smoka. Tylko najpierw podkowy. Jezu, moc, <laughs> moc sto trzydzieści dwa, ona jest cztery razy mocniejsza od smoka. W ogóle o co chodzi? Magia ciała, okej. siedem, sześć, siedem, u. U, o, tutaj zapomniałem jeszcze dodać, spoko. Już dodajemy. Rozbrajanie nie, identyfikacja wrogów nie, alchemia nie. Biegłości wampirów, okej. pięć. E, I percepcja nie. Temu zaraz dodamy tutaj. Magia ciemności mistrz, magia ziemi mistrz. Magia wody, może na mistrza walnąć? Byłoby fajnie. Uczenie się. Medytacja. Zbroja skórzana. Dobra, zbroję skórzaną walniemy. Nie, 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 nie opłaca się. Kompletnie się nie opłaca, moi drodzy. Ale tutaj na arcymistrza można to wbić, więc sobie walniemy magię mm, ognia w górę. I on dostanie właśnie podkowy. I magię ognia na cztery. Spoko, zajebiście. E, Okej, no to co? To lecimy do jamy. Mam nadzieję, że nas tutaj nie zabiją. Tu może być naprawdę niebezpiecznie. Tu gdzieś jest ta jama. Jest. Dobra, sprawdzamy. O!
Nie dam się.
Oła! Tu są smoki! Ja pierdzielę, tu są smoki, które nas jeszcze atakują. Nawet nie wiem, gdzie iść. No dobra, trochę, trochę jest przesrane, ale szukam wciąż tej jamy. Tu jest mega dużo smoków. Ja nie wiem, jak ja mam tego smoka swego zwerbować. Chociaż ja tutaj nie dam rady tego przeżyć nawet. Ja, ale się władowałem, Boże. Ale się władowałem.
Nic tu nie ma? Jest, dobra. Przyłącz. Tak. Tak, tak, tak. Dobrze, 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 dobrze. Okej, w takim razie zrobimy w ten sposób, moi drodzy. Eee, ja tutaj skończę odcinek. W kolejnym odcinku zwolnimy naszego tego smoka. Pójdziemy tam do tej jamy smoków. Zatrudnimy na jego miejsce lepszego smoka na piętnastym levelu. Damy mu wszystkie przedmioty i będzie wesoło. Także zapisuję. Dziękuję wam za oglądanie. Pozdrawiam was serdecznie i do zobaczenia oczywiście w kolejnych odcinkach mojego Let's Playa do Might and Magic osiem Dzień Niszczyciela. Na razie, cześć!